Siemanko w kolejnym odcinku kariery Road to Glory. Przedostatni odcinek tej serii, jesteśmy w A C Milanie nadal, drugi sezon przed nami. W tamtym sezonie udało nam się wygrać Scudetto, czy nam uda się w tym sezonie wygrać Ligę Mistrzów? Oby, bo to by była już trzecia drużyna, którą, trzecia drużyna, którą wygrywam Champions League, to by coś naprawdę niesamowitego. Pamiętajcie, łapka w górę, nadal nagrywam z rzędu kolejny film, siódmy materiał z rzędu nagrywam. Choć te materiały może są krótkie, ale jednak trochę to jest męczące, jak siedzieć przed ekranem i ciągle mówić, nagrywać, więc no zobaczymy, chcę to zrobić dzisiaj, taki plan jest i tyle. Dobra, jesteśmy w Mediolanie. E, no i co, trzeba wzmocnić oczywiście ten zespół, lecimy dalej, budujemy włoski Milan. Jak najwięcej Włochów oczywiście, nie że o, jest, nie jesteś Włochem, to już się sprzedaję, zwalniam cię. Arrivederci Roma, nie? Do żadnej Romy cię nie sprzedam. <clears throat> No zobaczymy, czy są jacyś utalentowani piłkarze Włoszech, ale coś oprócz Villalby nie znalazłem super piłkarza na ten moment. Postanowiłem wzmocnić obronę, ale Ronald Araujo będzie grał jako P O, bo może grać jako P O, ma osiemdziesiąt dziewięć overalla. No chociaż ten overall bardzo mu spada, wam muszę powiedzieć. Ale jak na razie myślę, że to jest super wzmocnienie. Wiem, że mam Pattersona na prawą obronę, ale Araujo jest lepszym piłkarzem, jest o wiele szybszy, lepszy obronie i na prawej obronie myślę, że będzie grał niesamowicie. Kupiliśmy go z Juventusu za naprawdę bezcen, bo te trzydzieści jeden milionów to jest naprawdę nic za niego. Kolejnym transferem jest, jak się nie mylę, nie wiem, nie poznaję po twarzy. Fagiolo Pafundi, teraz się dowiemy. Hmm, tutaj przywitanie. Samuel Ricci, no to już w ogóle się powiem. Ricci do środka pola. Jezu, znowu się wydarłem, przepraszam was. W tych odcinkach dziwnie brzmi, ale, ale Ricci wzmocni naszą pomoc. Wzmocni naszą pomoc, tak, Samuel Ricci z Cadizu. Dałem tego Lukinie i dwadzieścia milionów eurasów i osiemdziesiąt cztery overalla, on chyba osiemdziesiąt sześć ma łącznie. Tutaj Simone Pafundi witany jak nowa nadzieja, nowa gwiazda Milanu, bardzo utalentowany piłkarz. No aktualnie szesnaście lat, już grał w Serie A, powołany do kadry Włoch. Zobaczymy, jakiego kariera się potoczy, również go będę obserwował, zobaczymy, jak Pafundi się rozwinie w przyszłości. Duży transfer, tu widzimy, Bartek Kostucha patrzy, no no, fajnie biegasz, naprawdę chciałbym tak biegać, ale ja nie jestem fanem biegania, wolę jeździć na rowerze. Siemano Simone, zobaczymy, ile będziesz grał, no bo jest duża konkurencja, a ja trochę chcę mieć dużą ławkę rezerwowych, wiecie. No zobaczymy, jak Pafundi będzie. Ja nie mam na tym żadnej kontroli, tak jak mówiłem, symuluję miesiąc na miesiąc yy, i tyle, bo tak to bym nigdy nie nagrał tej kariery. Symuluję mecz po meczu, nie ustalam składów, komputer je ustala.
No i kolejny transfer, kolejna gwiazda, Wilfred Gnonto. Witamy w Mediolanie, witamy w Włoszech. Znowu Kostucha tutaj bardziej wchodzi. Siemano Wilfredo. A ma być zastępcą Leo. Rafaela jest trochę starszy, ale nadal trzyma poziom. No ale fajnie, przyda się taki Gnonto. Zobaczymy, jak przy symulacji będzie wykorzystywany, czy będzie grał, czy też nie. Nie ma na to wpływu. Ale myślę, że te transfery są naprawdę solidne. Kolejny mega transfer Milanu. Szykujemy się na podbój Europy, podbój Ligi Mistrzów, podbój Serie A, wszystkiego. Oddaliśmy Chucka Clarka i czterdzieści cztery miliony. Myślę, że to jest naprawdę spoko kwota jak za niego. No dobra cena, dobra cena, no zobaczymy. Lepsza oferta pięćdziesiąt milionów, by mi nie sprzedali go nawet. Ale dobra, kolejny transfer. Kolejny piłkarz, który się rozgląda, przychodzi, siema. Eee, ja tu przyszedłem grać w piłkę. No dobra, to idź tam dalej. Tu jest nasz trener. Siemano, ale sorry, jak gadam na telefonie, mam czasu. No dobra, idź sobie pojeźdź na rowerze. Fajnie jeździ na rowerze. Oj, sorry za to plumkanie. Myślałem, że mam wyciszone. I to jest chyba Giorgio Scalvini, jak się nie mylę. Nie wiem, czy ma Giorgio na imię. Jesteś Scalvini, czy nie jesteś Scalvini? Przyznaj się. Giorgio Scalvini, tak jest. Środek obrony, bo Botman coraz gorszy overall ma. Więc kupiłem sobie tego. Lucas, e, ta, Lucas Hernandez? Mamy Lucasa Hernandeza, czy kogo mamy? Theo Hernandez. Nasz kapitan niestety jest coraz gorszy overallowo, więc musi go zastąpić młody kre-, młoda krew, no młodsza, Udogie, lewy obrońca włoski, więc kolejny włoski piłkarz w Milanie. Czemu ja nie poszedłem jeszcze po Holendrów, co nie? Mogłem tak otworzyć taką holenderski trochę zaciąg Milanu, jakieś był Van Basten, Rijkaard, Gullit. Ale mamy Destiny Udogie. I tak wyglądają chyba moje transfery. Myślę, że to tyle. Więcej tutaj nic nie robiłem. Co tu? Czemu ja tego nie wyciąłem? Dobra, wiem. Przypomniałem sobie, że może kupić Donnarummę. Ale mamy Gilleta, który ma taki sam overall, jest o pięć lat chyba młodszy, czy nawet więcej. No ale Donnarummę kupić, nawet jako taki rezerwowy, może w przyszłym sezonie, czemu by nie? No bo jednak ten Gillet ma dziesięć dwa overalla, ale jest młodszy aż o pięć lat. Ale jest strasznie mały. Więc może w następnym sezonie Donnarumma do nas wróci. Naprawdę mamy silny skład. No ten składem to bym sam pograł. No ale jak nam pójdzie w drugim sezonie? Tu już widzicie, wygrywamy Ligę Mistrzów, ale pokazuję, że Ligę Europy. Wygraliśmy ligę po raz drugi z rzędu, więc mamy znowu Scudetto. Jest kapitalnie. Mamy Scudetto po raz kolejny. Genoa, Salernitana i Cremonese spada sobie z ligi.
Yy, tutaj mamy co? Wygrana z P S G, choć wygraliśmy Ligę Mistrzów, choć znowu prawie byśmy nie wyszli z grupy. Więc naprawdę mamy dużo szczęścia. No tutaj wygraliśmy po karnych z, z Rangersami w półfinale, to mnie najbardziej zdziwiło. E, no i zobaczmy jeszcze nasz składzik. E, no i co? dwadzieścia siedem goli Villalby, dwadzieścia siedem Leao, Cho dwadzieścia, Baldanzi siedemnaście. E, więc naprawdę jest spoko, ma rokowa, muszę powiedzieć. Nasz kolejny sezon jest kapitalny. Zostaję jeszcze na kolejny sezon we Włoszech, wtedy zostaną mi trzy lata do końca kariery. No i zobaczymy, co się dalej potoczy. Tutaj już widzicie, kto nie grał. Ci piłkarze też są mało wykorzystywani. Nie, tu patrzyłem na gole. No Pafundi sobie nie pograł. Tyle hajsu, a on nie grał, co nie? Kostucha, po co takich piłkarzy kupujesz? Bo ja o tym nie decyduję, decyduje komputer. Jak ja bym miał decydować, to on by grał. Albo Baldanzi na zmianę. No i zobaczymy, e, co dalej. Mm, tych piłkarzy, których chciałem pozyskać, taki Bastoni bym chciał, ale Liverpool go nie chce sprzedać, więc go nie pozyskam. Zobaczymy w trzecim sezonie. Ja tak naprawdę już nie wiem, kogo kupować. Trochę mi zaczyna już głowa boleć, chyba trochę przeginam z tym nagrywaniem, ale jeszcze tylko jeden odcinek. Dasz radę, Kostucha, dasz radę. Nigdy więcej już tego nie robię. Jeszcze jest trzydzieści jeden stopni na dworze, więc sobie wybrałem warunki. Naprawdę kapitalnie to przemyślałeś. Nie ma za co. No i co? Drugi sezon z podwójną koroną. Puchar Włoch nie wygrany. Liga wygrana, Liga Mistrzów wygrana. I lecimy na trzeci sezon, no bo tu już nie ma co się zatrzymać. Czy uda się po raz trzeci wygrać Scudetto? To było coś pięknego. Taki jest plan. E, czy się uda? Mm, zaraz się dowiemy. trzy, dwa, jeden, trzeci sezon. Witam Was bardzo serdecznie w trzecim sezonie yy, kariery Milanu. Yy, stwierdziłem, że już w jednym sezonie to zrobimy, w jednym odcinku. Odcinek po dwie minuty dodawać, to, to short sobie mógł wstawić, ale to jest seria na YouTube. E, no i co? No i kupiłem Donnarummę. Mam dwóch bramkarzy elitarnych w ogóle. Można powiedzieć po co? Po co takich ci dwóch dobrych bramkarzy? Bo mogę. Daj Donnarumma, zakończ karierę w Milanie, tam gdzie się wszystko zaczęło. A nie odchodzić do jakiejś P S G, żeby coś wygrać. No, Puchar Francji, Ligę Francuską. Weź, przestań. No ale dobra, dwadzieścia milionów dałem. Przepłaciłem, ale tyle hajsu miałem, że ja się tym nie przejmowałem. Ogólnie. No i kończymy sezon na pierwszym miejscu, trzeci razem, trzeci raz z rzędu mistrzostwo. No ale niestety nie obroniliśmy pucharu, nie ograliśmy Ligi Mistrzów, puchar w oknie dla nas, odpadliśmy w półfinale. No i Ligi Mistrzów nie obroniliśmy, odpadliśmy. Kurde, w jednej ósmej City.
Więc no, przez to, że miałem bardzo słabą ocenę zarządu, żaden klub mnie nie chciał. I musiałem zostać w Milanie do następnego sezonu. Byłem trochę zirytowany, ale stwierdziłem, że najwyżej w połowie sezonu stwierdziłem, że jeszcze dobra, odejdę jeszcze do jakiegoś jednego klubu, że w połowie sezonu następnego po prostu odejdę i zagram półtora sezonu w jakimś nowym klubie i tyle. No bo nikt mnie nie chciał wziąć, bo miałem słabą ocenę menadżera, bo celów nie spełniłem, bo wygrałem tylko ligę, więc no tak to wyszło w tej serii. No musiałem to zrobić, dlatego na początku nowego sezonu spełniałem cel zarządu. Jak sobie zobaczycie, no prawie czterysta zwycięstw mamy. dziewięć tytułów ligowych, pięć razy Puchar Kontynentalny. Czyli co? trzy razy wygrałem Ligę Mistrzów, raz Ligę Konferencji, raz Copa Libertadores, więc no kurde wow, dobry jestem trener, co nie? Jeśli jestem dobrym trenerem, zostawcie łapkę w górę. No i w następnym sezonie widzicie, ta ocena popularności menedżera jest tak tragiczna, że nikt mnie nie chce. Nikt mnie nie chce i dlatego muszę zostać w tym klubie na kolejny sezon. Smutne. No ale co zrobić? Jak trzeba, to trzeba. Ale po, udało mi się uciec po połowie. Tak na nie po połowie, bo w kilku rozegranych meczach. Tam był taki cel, żebym kupił co najmniej czterech piłkarzy osiemdziesiąt dwa overalla, więc to zrobiłem, żeby odejść. I tak się kończy moja przygoda w Milanie. Wzmacniam Milan, ale odchodzę. No fajna przygoda, myślałem, że zagram tu pięć sezonów, ale stwierdziłem, a może jeszcze gdzieś pójdę. Czemu by nie? No i pamiętajcie, że to przedostatni odcinek. Zaraz się widzimy w ostatnim, no. To tyle ode mnie. Dzięki jeszcze raz. No i do usłyszenia. Bye.